Hejo, hejo! Witam Was w piąteczek. Jak się macie? Mam nadzieję, że jesteście zdrowi. Ja miałam dzisiaj iść do B&M-u kupić prezent dla syna mojego, dla kolegi mojego syna, ale wiecie co, taka gdzieś jestem zmęczona, ospała, mięśnie mnie bolą. Nawet zrobiłam sobie, kochani, test ten na szybko taki, bo mam dużo tych testów, w razie czego, żeby sprawdzać. Coś tam ostatnio przez 2 dni tak lekko pokasływałam, trochę mi mięśnie bolą. Mówię, sprawdzę, czy czasem to nie jest to, ale wyszło negatywnie. Także no po prostu jest takie przesilenie zimowo-wiosenne. Zresztą ja też jestem już nie pierwszej młodości. Dużo dzieci, dużo obowiązków. Chyba trochę za dużo wzięłam na siebie ostatnio. Też nawet filmiki nagrywam, ale filmiki akurat mi w niczym nie przeszkadzają, bo to jest po prostu w wolnej chwili, jak nieraz zamiast kawy, to sobie do Was chwilę pogadam. No i co? Dużo osób mnie pytało, jak ja sobie daję radę z gromadą dzieci, kiedy mój misiek wyjeżdża często w jakieś delegacje i tak dalej. Teraz to akurat codziennie jest w domu, bo ma kontrakt blisko, także nie jest źle. Tak, także on urobiony, ja urobiona, ale nie jest źle. Jak ja sobie to organizuję? Ja już Wam mówiłam niejednokrotnie. Mam taki weekly planner, taki tygodniowy notesik i tam sobie wszystko zapisuję mniej więcej, bo nieraz to z planów nici wychodzą. Więc tam sobie na przykład zapisuję takie najważniejsze wydarzenia albo na kalendarzu, który mam w kuchni, co tam ważnego mam do zrobienia w danym dniu. I na przykład u mnie tak jest, że ja sobie ustalam. Co tydzień robię pranie pościeli na przykład, tak? I takie porządne wycieranie kurzy w całym domu. Czy tam odkurzanie takie, wiecie, w całym domu raz albo 2 razy w tygodniu. Na przykład zazwyczaj jest to piątek, sobota. Jeżeli chodzi o jedzenie, to planuję sobie z tygodniowym wyprzedzeniem. Nawet wypisuję sobie na cały miesiąc, tygodniami poszczególnie, co będę gotowała mniej więcej. Oczywiście może to być w każdej chwili zmienione. No i na tej podstawie, na podstawie tych moich list, jeżeli chodzi o menu, robię sobie takie listy, co powinnam kupić na dany tydzień. Ułatwia mi to sprawę, zaoszczędzam czas, zaoszczędzam kasę, bo nie muszę wywalać pieniędzy niepotrzebnie na niepotrzebne jakieś ściąganie z półek rzeczy.
I przez to mi się lodówka też nie przeładowuje i też nie marnuje mi się to jedzenie. No staram się nie marnować jedzenia, jakieś nawet, jak to mówią, te wszystkie te zlewki, to wszystko, co tam jeszcze mi zostaje, jakieś pozostałości, resztki, to zawsze coś z tego można zrobić smacznego, tylko trzeba chcieć i tyle. Nie jestem idealną mamą, nie jestem idealną gospodynią, nie jestem instagramową rodzinką, nie ma takiej opcji. Nieraz nici z planów wyjdą. Prasowanie na przykład sobie wpisuję do planera, że raz w tygodniu prasowanie. Ale tak to, wiecie, ja mam tyle tych ubrań, tyle dzieci, tyle ubrań, jeszcze misiek, ja to tym bardziej. Więc słuchajcie, no musiałabym codziennie sterta prasowania, więc wypiorę, wysuszę, wkładam do szafy. Jeżeli mam czas, to sobie wypiorę, znaczy wyprasuję, a jeżeli nie, to na przykład, wiecie, jak najważniejsze to, żeby dzieci miały do szkoły poprasowane zawsze rzeczy, bluzy, koszulki, wiecie, no, żeby schludnie chodziły do tej szkoły ubrane. Ale tak to nie pierdzielę się z tym, no. To tylko tak na co dzień, żeby dzieci miały w miarę wyprasowane, niewygniecione rzeczy. Także się z tym nie pierniczę. Gruntowne porządki zazwyczaj robię raz w miesiącu, raz na 2 miesiące. A tak to u mnie tak dzień wygląda. Już wiem w danym dniu, co będę mniej więcej gotowała. Nieraz to sobie nawet coś ugotuję na 2 dni, żeby, wiecie, albo nieraz sobie coś ugotuję i poporcjuję, do zamrażarki wkładam i tyle. <coughs> Coś mnie dusi ten kaszel. <coughs> Ale sprawdzałam, jest negatywny test. Więc jest jakieś po prostu suche powietrze, bo jak się ogrzewa w domu, muszę za dnia wyłączać, bo mnie strasznie wdusi wtedy za suche powietrze. No i na czym to ja skończyłam? No, wiecie co? <coughs> Nie wiem, na czym skończyłam. Nieważne. Staram się na przykład tak, no wiadomo, że codziennie dzieci tam jakieś te lekcje swoje muszą odrobić, no to więc poświęcam im ten czas, przychodzą do szkoły, obiad pierwsze co, nie ma telewizji, nie ma komputerów, odpocznijcie chwilę, zregenerujcie się, zjedźcie sobie w spokoju obiad, przetrawcie ten obiad, bierzemy się za lekcję. Ja to zawsze w formie takich żartów, nie tak, żeby się dziecko stresowało.
A później jak już odrobi lekcję, dobra, możesz sobie obejrzeć jakiś tam program, czy sobie pograć na jakiejś grze. I tyle. Raz w tygodniu staram się robić takie wieczorki, że czytamy książki, bawimy się w gry planszowe. Jak jest fajnie na dworze, idziemy na jakiś spacer wspólny. I tak, i nie ma, słuchajcie, u mnie nie jest tak, że ja mam idealnie zawsze czysto. Nieraz jestem tak zmęczona, tak jak na przykład dzisiaj. Na dzisiaj sobie zaplanowałam tyle rzeczy. Nie wiem, czy będę w stanie, bo mnie wszystko boli. Wzięłam dzisiaj tabletkę wyjątkowo, paracetamol, chociaż rzadko biorę tabletki, ale musiałam dzisiaj. Tak mnie bolą mięśnie. Więc dzisiaj planowo było, że wypiorę pościel we wszystkich pokojach. Zaraz je dam do suszarki, założę z powrotem tą pościel, odkurzę cały dom. Misiek przyjedzie, trochę odpocznie, to mi coś też pomoże. Jutro Misiek zrobi zakupy tygodniowe. Miałam jutro jechać do Primarku, miałam do Matalana jechać dzieciom jakieś ciuchy pokupować, no bo wyrastają, wiadomo. Też nie chcę przedobrzać, bo wszystko praktycznie mają, tylko dokupić temu najstarszemu, czy tam jak się jakieś rzeczy zniszczyły, to po prostu powyrzucać i jakieś bluzy czy spodnie powycierane. Dziewczynkom coś kupić, jakieś ciuchy. No. Także tyle. I co? Także obiady już wszystko mam poustalane. Nieraz powiem Wam, że jestem taka zmęczona, że zostawię na całą noc naczynie, ale oczywiście nie takie, żeby, nie wiem, jak coś smażę, czy coś mi się przypali, to od razu zalewam wodą, żeby to wszystko, wiecie, ładnie <laughs> odchodziło później, nie ma tak. <clears throat> Ale tak jak mówię, nieraz się zdarzy, że mam podłogę brudną. Życie. Także no nie jest nic idealnie. Ja nie mam sztabu ludzi, którzy mi pomogą. Nie mam tu rodziny jakiejś większej, żeby mi też mogła pomóc, wiecie. Także zresztą ja nie narzekam. Nie narzekam na to, że gdzieś dzieci mi życie utrują, czy coś takiego. Nie, no wiadomo, psocą. To jest normalne, bo są aktywne, chcą zajęcia i tyle. No nieraz tam umęczą jakimiś krzykami, tak? Nieraz tam się jeden z drugim kłóci o jakąś głupotę, ale ogólnie nie jest źle, wiecie, jakoś ja się tam zbytnio takimi rzeczami nie przejmuję.
Jeżeli jestem zmęczona, to rzucam wszystko. Najważniejsze jest zdrowie fizyczne, psychiczne, żebym miała siłę potem dziećmi się zajmować i tak dalej, to po prostu mówię, co ja się martwię, czy ja mam brudne naczynia. Dobrze, jak nie umyję teraz, to jak umyję jutro, to też się nic nie stanie, to nie jest koniec świata, jak to mówią, tak? Mogę zostawić te naczynia do jutra i już, no. Nieraz ja myję, nieraz misiek umyje i tyle, jakoś sobie tak uzupełniamy razem te wszystkie obowiązki. To nie jest tak, że ja wszystko robię. Misiek pracuje, no nieraz tam naprawdę zdarzy się po 12, po 15 godzin nieraz potrafi robić. Do tego droga jeszcze, no. Ma dosyć odpowiedzialną pracę. <clears throat> Fakt, że ma swoją firmę, wszystko ładnie, pięknie, no ale no to są bardzo odpowiedzialne prace, odpowiedzialne projekty. Musi też mieć skupienie i w ogóle wypoczęty też musi być i psychicznie, i fizycznie, bo to są bardzo odpowiedzialne stanowiska. Także nie przejmuję się, kochani. Nie jest idealnie, także, bo się osoby pytały właśnie, jak ja sobie daję radę. No jakoś sobie daję, no jak widać. A że filmik sobie nagram jakiś, to tak spontanicznie. No. Raz mam makijaż, raz nie mam. Ważne, co jest dla mnie, to o, żeby opłukać się, jakiś prysznic wziąć, włosy umyć. O, te dwie rzeczy to dla mnie są bardzo ważne. A czy jestem jakaś tam podpicowana, to jak mam czas, to mam. Jak nie mam, to nie mam i też nic się z tego powodu nie stanie. Dobra, pokażę Wam zaraz bluzę, jaką mi się kupił przez internet. Ja mówiłam, żeby nie kupował, bo wydawała się ta bluza fajna. Taką chciała jakąś zwykłą, a chyba dał z 15 czy 20 funtów. Ja mówię, nie kupuj jej. Okazało się, że znowu z Chin. Ja powiedziałam, że z Chin ja już nie będę żadnych Shein, jakichś tam jeszcze innych kupować, tych takich znanych, lubianych marek. Ja nie lubię tych marek. Powiem Wam, że na obrazku to pięknie wygląda. Wielokrotnie się przekonałam. Przyszło to wczoraj, otwieram, mówię, no taka tandeta. Naprawdę na bazarku w Polsce kiedyś były nawet po 10 zł takie bluzeczki, koszulki i tak dalej. Takie tanioszki, ale dużo lepsze gatunkowo niż ta bluza za 20 funtów. Beznadziejna, obłazi, sztuczny materiał, aż ło. Masakra, masakra. Nie lubię tych chińskich. Nie wiem czemu tak ludzie kochają te chińskie. Ja nie lubię. Ja nie lubię takich tych. Na przykład Shein czy jakieś tego typu. A już jakieś tam rzeczy z AliExpress też ludzie kupują. Dobra, jakieś sztuczne rzęsy to ja sobie mogę kupić takie rzeczy, tak? Takie pierdółki na przykład do telefonu czy coś, ale jakieś ciuchy... Średnio to mi się podoba. No nic, pokażę Wam zaraz to.
A i co chciałam jeszcze powiedzieć, zanim zapomnę, to chcę nagrywać filmiki takie bardziej kulinarne też. Muszę jakoś wygospodarować sobie miejsce do tego i będę Wam pokazywała kuchnię z całego świata. Tak, kuchnia z całego świata, jakieś tajskie jedzenie, japońskie, italiano. Ja bardzo lubię polskie jedzenie, ale ja lubię też jedzenie z całego świata. Także będzie dużo takich zdrowych, fajnych przepisów. Mam nadzieję, że lubicie takie rzeczy. Napiszcie mi, czy jesteście zainteresowani. No tak czy tak ja będę robić takie filmiki. Czemu nie? Skoro lubię takie rzeczy robić, lubię takie rzeczy gotować, to dlaczego <laughs> mam się z tym nie podzielić przepisami swoimi? Być może Wam będzie odpowiadało. Poznawajcie sobie kuchnię z całego świata, czemu nie? Indyjska kuchnia to są dobre, dobre rzeczy. Może nie każdy lubi, prawda? Nie każdy lubi, na przykład znam osoby, które nienawidzą krewetek, żadnych owoców morza, ani nic z tych rzeczy. No ja akurat lubię. Ale jest masę ludzi, co lubi jednak. Więc warto się wymieniać takimi przepisami. Nie tylko mięso, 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 tłuste takie wszystko, wiecie, takie. No nie powiem, bo ja mnie w Polsce smakowało zawsze jedzenie, ale bardzo dużo mięsa się jadło kiedyś. Teraz muszę przestać, no. Dobra, pokażę Wam tą bluzę. No to widzimy się później.
Mommy.
No to mów, co to jest? To jest apple, no widzisz, jaka ty mądra jesteś, a to?
Apple.
B is for balloon, tak?
Boon.
C, K, K, for cat.
B. B.
Tak. A gdzie jest dog?
Two.
Tak, woof, woof, tak. A gdzie jest flower?
Two is it?
Trzeba paznokietki obciąć, to jest flower, tak. No widzisz? A gdzie jest elephant?
Two.
Tu jest elefant. No jaka ty jesteś mądra dziewczynka, no widzisz? Mama bardzo dumna, naprawdę, no.
Next page. Haniusia. No. Next page. No, otwórz jeszcze. Bo nie mam ręki. Bo trzymam tam. No. No i co tutaj jest? Gdzie jest ice cream?
Two.
Akm. Ona mówi akm zamiast ice cream. Ok. A gdzie jest giraffe?
Two.
To jest giraffe, tak. A gdzie jest letter?
Two.
Tu, tu. Mówiła na początku pack, paczka. A kite? Tutaj sobie fruwa kite, tak? It's a kite. Latawiec. No jaka grzeczna jesteś. Brawo, brawo, Hanusia. Powiedz, co tutaj jest? Where's duck?
Two duck.
Duck, tak. Eight ducks. And where is ball?
Two duck.
Tak. Seven balls. Super. Brawo. Chciałam Wam pokazać ulubioną zabawkę mojego syna, 5-letniego. Ostatnio mu kupiliśmy taką właśnie pluszową zabawkę Fireman Sam. On uwielbia wszystko, co związane ze strażakiem Samem. Uwielbia tą bajkę. Sam by chciał kiedyś być strażakiem, tak twierdzi. No i tak polubił tą zabawkę. Po pierwsze z nią śpi, karmi tutaj strażaka, nawet do szkoły go zabiera, wyobraźcie sobie. <laughs> Ostatnio to w ogóle nie chciał go wypuścić z ręki. Tak bardzo lubi strażaka Sama.
Great fires of London!
O.
A good fireman is never off duty. What's the emergency? We're on our way.
O, nawet muzyczka jest tu. No i jego koledzy też bardzo lubią tą zabawkę. Także super. Jak nie wiecie, co kupić, to możecie kupić tą zabawkę. Na pewno będzie dziecko zadowolone. Mój ma 5 lat i uwielbia. Naprawdę, wszędzie zabiera tą zabawkę. Hej, hej! Właśnie odebrałam dzieci ze szkoły. Weszliśmy na chwilę tylko do sklepu po lody i kilka rzeczy. Chcą dzisiaj... Co tam się dzieje? Tak. Mhm. Tak. <laughs> Hanusia na wszystkie ptaki mówi, że to są kaczki, no ale dobra. Niech będzie. Oskar tutaj właśnie gania ptaki. No, kupiłam im lody, niech sobie zjedzą. Niech się trochę przewietrzą. Malutka też zadowolona bardzo. Bidulka, ząbki jej wychodzą, ale mimo wszystko jest tak niesamowicie spokojna. Tak niesamowicie spokojna. Naprawdę aniołek, aniołek, jestem w szoku. Przecież jak zęby wychodzą, to jeszcze taki ból jest straszny. Ona naprawdę jest bardzo spokojna. Co, kochanie?
No, co chciałam Wam powiedzieć, zaraz się przełączę, żeby z Wami pogadać.
Ja ma to.
Masz loda, ice creama masz, tak?
No, I have this.
To jest loli ice cream, tak? A nie, sorry, to jest Raffaello, <laughs> nie zauważyłam.
Loli ice. Ja ma Raffaello.
Raffaello, tak? Lubisz Raffaello?
Yes.
No to dobrze. A poczęstujesz też później mamusię, bo ja też bardzo lubię Raffaello. Tak? No to fajnie. Co chciałam Wam, kochani, powiedzieć? Jakie dzisiaj grzeczne dzieci. Normalnie jestem w szoku, nie biegają. Tutaj grzecznie sobie Hania siedzi, nie biega. No super. Cisza, spokój, wiatru nie ma. Jest tak wspaniale dzisiaj tutaj, naprawdę. Co chciałam Wam, kochani, powiedzieć, to tak sobie właśnie rozmawiamy ostatnio z Miśkiem, że naszym takim marzeniem jest mieć domek gdzieś z dala od tłumu. O, może w ten sposób. Nie z dala całkowicie od ludzi, chociaż też by nic by się nie stało, ale ja nie mam, wiecie, prawa jazdy. Oskarku, ale uspokój się, dobrze? No, chcielibyśmy mieszkać gdzieś na przykład w lesie, albo gdzieś nad jeziorkiem, blisko natury, w górach. O, marzy nam się taki malutki nawet domeczek, wiecie, gdzie nie ma dużego zgiełku, gdzie nie ma dużych miast, bo w mieście to jest zawsze zgiełk, gwar, wiecie, bardzo dużo ludzi to też nie jest dobrze, klaksony itd. My lubimy ciszę, spokój. Kiedyś powiem Wam, że bardzo mnie kręciły duże miasta, Londyn, Madryt i tak dalej. Dla mnie to było coś. A teraz powiem Wam, że nie wiem, czy to się zestarzałam, czy co, ale uwielbiam, uwielbiam nawet jakaś ruderka waląca się, ale w spokoju, cisza.
Ja ma Charlotte. Ja ma Charlotte to mam belly.
Nie, ja nie mam Charlotte. Nie, wiecie co, ja mam taką kurtkę.
Wait, Charlotte just got
Nie, no nie jestem w ciąży, co ty opowiadasz? Nie mam dzidziusia w brzuchu. Mam taką kurtkę, że rzeczywiście wyglądam w niej, jakbym była w ciąży i nieraz się tam nawet ludzie pytają, czy nie jestem czasem w ciąży, bo oni już przyzwyczajeni do tego widoku, co nie? Nie, mam taką puchową, grubą, oversize'ową kurtkę z Primarku, którą bardzo lubię, bo ja lubię tak się luźno czuć, wiecie, a tam nieważne jak wyglądam, wali mnie tam, czy dobrze wyglądam, czy nieważne jak się czuję, swobodnie. No, także nam się bardzo, bardzo marzy, kochani, taki domek. Nawet taka mała chatka drewniana, Super. Wspaniała sprawa. Tylko tak, ja nie mam prawa jazdy. Ciężko by mi się było poruszać w ogóle, <laughs> wiecie. No, także cieszymy się w ogóle, że mieszkamy w domku, że nie mieszkamy w bloku. Co prawda społeczność jest dookoła, dużo sąsiadów, ale mimo wszystko jest spokój, cisza. Ja naprawdę bardzo się cieszę, bo ja nie mam żadnych problemów z sąsiadami. Nigdy nie miałam żadnej zwady. Jest szacunek, jest naprawdę miła atmosfera i mam nadzieję, że tak pozostanie, póki jeszcze tu mieszkam. Nie wiadomo, jak tu jeszcze długo pomieszkam, nie wiem, zobaczymy, jak się to wszystko zmieni. Tutaj mamy teraz tą sytuację na świecie. No teraz mała zaczęła akurat płakać, także nie wiemy, co jeszcze na razie robić, jakie kroki poczyniać. Zobaczymy, jak się sprawa rozwinie. No, także <clears throat> tak nam się marzy. Nic, będę kończyć tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie lajka, komentarz. Napiszcie może, gdzie Wy byście chcieli mieszkać, czy macie jakieś swoje ulubione państwo, miasto. Oczywiście ciepłe kraje też wchodzą w grę, bo ja też lubię bardzo ciepłe kraje. Mogłabym na przykład mieszkać gdzieś na Teneryfie, właśnie na Wyspach Kanaryjskich, no ale teraz w La Palmie, wiecie co był wulkan, także niebezpiecznie, ale ogólnie z dala od dużych miast, od takiej gonitwy za pieniędzmi, wiecie, o co chodzi. Cisza, spokój, po prostu. Spokojny umysł. Mój misiek zawsze chciał mieszkać właśnie gdzieś nad morzem, czy mieć jakieś jeziorko, o, w lesie, w takich bardzo, można powiedzieć, surowych warunkach. No ale to muszą być warunki też stworzone dla dzieci, nie tylko dla dorosłych. No. Także super. Dobra, nic, uciekam, bo już się znowu rozgadałam. Na razie, trzymajcie się, pa, pa.